Krótki filmik z Mistrzostw Herkulesa, Warszawa, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi. Zawody wygrał Paweł Filleborn przed Andrzejem Urbańskim, trzeci Leszek Moniński. W zawodach brali udział również Paweł Przedlacki, Stanisław Kruszyński, Roman Zakrzewski czy Mirosław Sawicki. Zapraszam na filmik.
W tym konkursie liczy się idealna sylwetka męskiego gatunku. Na starcie czołowi kulturyści. Przez parę lat pracowali na to w pocie czoła. Zgłaszamy tylko oficjalny protest dotyczący składu jury. Sami panowie? Czy szkatuła wyjdzie? Wyszła. Tak się fachowo nazywa ekspozycja klatki piersiowej. Całe życie człowiek się uczy, kronika też. No to jak, panowie? Zaczynamy!